Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie Ogarnięte Jedne. Lecimy do drugiego, także lecimy teraz do pracy. Dzieciaki się tu ładnie grzecznie bawią. Także co, lecimy z szybką wiadomością od tej osoby, o której myślicie, z którą nie macie kontaktów, którą macie w serduchu. Tak, co ta osoba właśnie Wam chce powiedzieć? Na chwilę obecną oczywiście. Co chcesz i myślicie sobie o tej osobie? Co chcesz jemu, jej powiedzieć na chwilę obecną osobie, która o Tobie myśli i która o Ciebie wypytuje? Wiadomość od tej osoby. Czy jest jeszcze coś, co chcesz jemu, jej powiedzieć osobie, która o Ciebie pyta? Dobra. Ogólnie powiem Wam szczerze, będziemy tak wybierać, że jeżeli będzie wypadało, to będziemy jeszcze tak, wiecie, ogarniać, tak? Gardło mi trochę coś boli, ale dobra, od krzyczenia chyba. Ostatnio robiliśmy próbę w garażu, tak mnie teraz gardło boli, struny zdarte, że szok. Także będę po cichu jak coś trochę mówić, a będę się drzeć znowu <laughs> i lepiej nie. Także widzicie, osoba, o której, co ona chce Ci powiedzieć, ta osoba, o której myślisz, której... Czekajcie, masz w serduchu na myśli. O matko. Zamówiłam też jeszcze, dzieci się bawią, zamówiłam też jeszcze meble, słuchajcie, także powolu. Dobra, co chcesz jej, jemu jeszcze powiedzieć w tej chwili osobie, która o Ciebie pyta? W łazience się bierze jedna pralka, to druga. Ciekawie, co? Symonię trochę zrobiłam. <laughs> Dobra, lecimy. Sprzęty, wszystko powłączane, także możemy się zająć pracą. Dobra, już nic. Co ta osoba, słuchajcie, chce Wam powiedzieć w tej chwili? Muszę się skupić na uzdrowieniu siebie, ty skup się na uzdrowieniu siebie, wtedy ten związek będzie miał sens. Lubię Cię bardziej niż Ci się wydaje. Zmieniłam, zmieniłem się. Nie odezwę się do Ciebie wcale. Tak jakby tu ego z dumą przemawiało, ale też dobre zranienie, słuchajcie. Ranię Cię, bo boję się, że Ty zrobisz to samo i biorę z Ciebie przykład. Proszę bardzo. Uczucia to nie zabawka, pamiętaj. Kiedyś wspomnisz moje słowa, czyli ta osoba stwierdza, że ją zraniliście uczuciowo. Wyjaśnij mi w końcu, czego Ty chcesz na spokojnie, bez emocji i bez osób trzecich. Zobaczcie. Mam nadzieję, że kiedyś Cię jeszcze zobaczę. Wygarnę Ci kiedyś prosto w oczy uczucia i emocje. Zobaczysz, gdy będę na to gotowa. Czemu mnie nie szanujesz? Pokochaj samego siebie, wtedy pokochasz innych. Tu się zgodzę z tą osobą, zobaczcie, kochani. Któreś czytanie i to jest to samo. Sytuacja wymknęła się spod kontroli. Zastanawiam się, jak ta znajomość dojdzie do celu, czyli jak ta znajomość się dalej rozwinie. Za mało się starasz. Nie możemy czekać na kogoś całą wieczność.
Zablokowałem się na chwilę, żeby zobaczyć, jak zareagujesz i co dalej w tym kierunku zrobisz. Wpadłeś, wpadłeś mi w oko na pierwszym spotkaniu. O, to się już widzieliście, no to świetnie. Dorośnij w końcu, bo nie mam na ciebie siły. Wiem wszystko o tobie, ludzie mi powiedzieli. I tu, słuchajcie, i ta karteczka, co wypada, wiem wszystko, ludzie mi powiedzieli. Nie słuchajcie innych. Czasami dobrze doradzają, czasami źle doradzają. Kochani, dobrzy ludzie doradzają czasami źle i takie są konsekwencje potem. Sami siebie musicie słuchać, swojego serca, swojego umysłu, tak i sami siebie. To jest to. Trudno mi się przed tobą otworzyć, bo mnie zamykasz. Nie rań mnie nareszcie. Zajmij się w końcu swoim życiem. Czekam na twój ruch. Jestem szczęśliwy, szczęśliwa, gdy się uśmiechasz i ja to widzę. Jestem już inną osobą. Chcę zakończyć to przyjaźń, bo to się nie rozwija i mnie to już męczy psychicznie, fizycznie. Widzicie? Nie pozwolę Cię skrzywdzić. Pamiętaj, jeśli jesteśmy sobie przeznaczeni, już niedługo to się stanie i będziemy. Jesteś jedyną połówką na moje całe życie. Trzymajcie się, cześć!